Zapytał mi się, czy czuję się bezpiecznie, a później pokazał mi, że w schowku jest. Czyli story time z serii Jeżdżę BlaBlaCarem, a później mam Wam co opowiadać. Zacznijmy od początku, bo ta historia była zupełnie normalna. Akurat miałam dosyć sporo wyjazdów tego tygodnia, a miałam wyjechać też na weekend, więc stwierdziłam, że o wiele wygodniej byłoby mi pojechać pociągiem. I jako że to nie było zbyt popularne połączenie, a okazało się, że muszę wracać już kolejnego dnia, sprawdziłam też BlaBlaCary. I tutaj akurat jeden przejazd wpadł idealnie godzinowo w to, czego akurat szukałam. Szybko zarezerwowałam przejazd, zapytałam, czy na pewno się odbędzie. No i pojawiłam się na miejscu. Pierwszy nie tyle red flag, co po prostu dziwna sytuacja pojawiły się już na starcie, dlatego że po dojechaniu na miejsce okazało się, że stoi inne auto, niż miało jechać. Ale z tym też już kiedyś spotkałam się na BlaBlaCarze, więc jakoś specjalnie mnie to nie przeraziło. Tymczasem pan otworzył okno i od razu wiedział, jak mam na imię, gdzie jadę, wszystko się zgadzało, także po prostu do niego wsiadłam. Przez już bardzo długi czas rozmawialiśmy, tematy były całkiem ciekawe. W ogóle mam nadzieję, że nie słychać cały czas helikopterów przelatujących w tle, ale aktualnie to studio znajduje się blisko lotniska, więc być może czasem będzie je słychać. Wracając do opowieści, rozmawiało nam się świetnie, no ale tutaj na potrzeby tej historii powiem Wam, że auto, które podjechało, to była Tesla. W chwili zaczęła się rozmowa pod tytułem A ty nie boisz się jeździć BlaBlaCarem? I ja zawsze jak słyszę takie rzeczy, no to wtedy już zapala mi się taka troszeczkę czerwona lampka. No ale tym razem wiecie, to był taki pan w wieku moich rodziców. Rozmawialiśmy sobie, no wiedziałam, że ma bardzo dużo opinii dobrych na tym BlaBlaCarze, więc no sporo ludzi już z nim jechało. Nie miał jakichś specjalnie dużych uwag, więc no nadal czułam się gdzieś tam w miarę bezpieczna. No i opowiadam mu, że no właśnie z reguły sprawdzam sobie opinie, raczej jeżdżę rzadko, staram się wsiadać tak, żeby ktoś jeszcze jechał w tym aucie. No akurat tym razem jechałam tylko ja i kierowca. No i tak sobie rozmawiamy. Ja też powiedziałam coś w stylu, że bardziej bałabym się prowadzić auto jako kierowca, no bo wtedy nie wiemy, kto się do nas dosiada, on ma o nas więcej informacji, no i wiadomo, można trafić na nieciekawą osobę. Kreski zrobiłam bez nagrywania, ale testuję sobie nowy eyeliner, który właśnie dostałam ostatnio w paczce P R. To nie jest reklama, ale po prostu jest tak precyzyjny, że bardziej precyzyjnego nigdy nie miałam i podobno jest wodoodporny. A że dzisiaj szykuję się na spotkanie, a później jeszcze mam całkiem długą, bo myślę, że około czternastogodzinną trasę w aucie, to dam Wam później znać, jak się sprawdził. Dobra, ale wracamy, bo dlaczego ważne było dla mnie to, żeby powiedzieć Wam, że to jest Tesla. Nie wiem, czy tak jest też w innych autach, ale po prostu on miał możliwość otwierania schowka tylko i wyłącznie z tego tableta przy kierowcy. No i właśnie rozmawiając ze mną o tym, czy ja się boję, kliknął, otworzył schowek. Schowek w ogóle otworzył mi się praktycznie przed kolanami, no i była tam właśnie ona. E, I powiedział mi, że on to na pewno się nie boi i zapytał się, czy ładna, bo była taka zielona. Robię szybką dogrywkę, ale zobaczcie na te kreski. Po prostu jest cudo. Ona ani odrobinkę się nie rozmazała, a jestem w tym samym make-upie prawie dwadzieścia cztery godziny. Więc serio, wow.